Hej, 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 cześć, witam was, ziomeczki, w Happy Wheels. Wiem, że długo Happy Wheels nie było, bo mi się nie chciało, ale teraz powracamy. I Super Mario Demo. O, dobra. Nie no. O, okej. Wow. Ale ja tu nic nie mam. WTF, co to było? O, już wiem, co wezmę. Dying Light. Zagrajmy sobie w Dying Lighta. Nie wiem, czy wy to widzicie, ale... Aha, bo to zombie. Jak się wystraszyłem.
Przez tego zombiaka nie mogę skoczyć. Exit to menu. Bo kurde. Okej, więc block for... O, Superman Jump. O, to może być fajne. Sorry. Przepraszam was za to. No ale niestety. Ała, ała, ała. Ja to muszę jeszcze raz. Nie. W mordę. Ominąłem, ominąłem. Ała. Jak mu się w tyłek wbiło. Jeszcze raz. No i się zawiesił, no. Zawiesił się. Ała. Najpierw dostał.
No przecież bym to przeżył. Ostatni raz. Dobra, jeszcze jeden. Dawaj. Jak go fajnie zmieliło. Dobra, dajemy dalej. A może to będzie Meat Factory. Tak w ogóle to mi się nie chciało dzisiaj tego nagrywać. Ale mielonka. A ja nadal żyję. Teraz to wytyfy. Co to w ogóle było? O, ropa. Znaczy... Ropa. Tak, ropa naftowa. Nie, chodziło mi o to, że... Zapomniałem, jak tu się łapało. Łapało... Złap się. Co jest? Ręce mi pourywało. Hehe, zniosło go. Jaki akrobata. No puszczaj się. Nie. Kurwa. No dawaj. Teraz się puszczaj. No nie. To jest niemożliwe, kurwa. Mam nadzieję, że trafisz na to. No jeszcze się nie złapał. Wychodzę z tego gówna.
A weźmy sobie to. A co? Eurotruck prawdopodobnie będzie jutro albo pojutrze. A Ryzen, jak ktoś czeka na Ryzena, Ryzen będzie dopiero za tydzień, dlatego że mam kłopoty z nim. Wyjaśniałem w Eurotrucku, tam mi się zbugowało. Sorry. No bardzo fajnie. Bardzo fajna ta. Łatwa wygrana. No leć. Pogogaju. Geju. Uwaga, czy się nie nabijemy na kolce? Jak ja lubię te kolce. A, jest. A jest. O, udało się. No super. Przebije się, przebije się, przebije się. Bo tak mało brakuje. Dawaj, dawaj. O, jest, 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 jest. Jest, jest, jest. Co on głową to chciał rozbić? Już myślałem, że mi się wbije w dupę. No i wykrakałem, bo mu się wbiło w tyłek. O nie, mycka mi spadła. To znaczy kask, nie mycka. Odbij się od kasku. Co tu? Ściana jest. No tu jest ściana. Wychodzę stąd. Nie, dzięki, nie jeszcze raz.
Dobra. To jest taki impossible. No, zgadłem. Dolecę, dolecę, dolecę. Uda się? Nie udało się? Przykrość mi sprawiliście. Ała. Lecę, bo chcę. No i się z... No i tak nie żyję. Ała. Uhuhu. Ohoho, co tu się stało? Głowę mi rozwaliło. Impossible 420%. No i co ja mam tu niby zrobić, no? A idź ty. To mam się... Aha, mam się złapać. Wyrzucie. Jeszcze raz. Tak, wiem, wiadomo, wszyscy wiedzą, że jesteś akrobatą. Nie musisz tego pokazywać. Znowu się tak złapał. No co na główkę? Czekaj, gościu. No nie. Skacz. Na głów... A nóżki. Heta. Oj. Wow. No nie, no nie łap się tak. O, tak masz się złapać. I... Za gruby jesteś, żeby wstać. Wygrałem? Puh, mózg rozjebany. Restart level. Dobra, jeszcze raz. Pogo Park. Full wersją.
No nie no. Do przodu. O, przede mną jest mur. Myślałem, że to... Wow! Udało się, jeszcze by usiadł na tym. Cześć i do widzenia. Znudziło mi się trochę. Boże, Minecraft TNT Run. A zobaczmy to, co to jest. Pewnie będzie beznadziejne. Ale warto, można spróbować. Dobra, jeśli zaraz się nie uruchomi, to chyba skończymy ten odcinek na tym. Dobra, wiecie co? Przeglądarka mi siadła. Tak więc ziomeczki, jeśli wam się podobało i chcecie więcej, zostawcie łapkę w górę i subskrybujcie mój kanał po więcej. Tak więc na razie i cześć!